Cześć, tak się macie, tutaj oczywiście Damian i dzisiaj witam was w kolejnym, bardzo ważnym odcinku Progresu. Przepraszam, że film się nie pojawił wczoraj, jednak byłem w Manchesterze i nakłaniałem Zlatana do przejścia do naszej polskiej ekstraklasy, a tak na poważnie to po prostu wyskoczyły mi plany i się nie wyrobiłem. Dobrze, jak widzicie, mamy jedną kartę na tej całej planszy, jednak zaraz to wszystko się zmieni. Wiecie co? W tej serii miało chodzić o progres, o ten postęp, jednak ostatnio no, troszeczkę zamuliłem. Nie wychodziły wyzwania, też nie zmieniałem swojego składu. Jako że mam kompletnie teraz inny pomysł na drużynę, postanowiłem zmienić wyzwanie. Znaczy zmieniam tylko piłkarza, o którego walczymy. Nie będziemy teraz walczyć o Cetnarskiego, ponieważ nie będzie mi pasował do przyszłej drużyny. Nie chcę iść w kierunku ekstraklasy, bo to będzie po prostu trudne. Jak wi- sami widzicie, że już robi się ciężko, a chcę wygrywać, chcę jednak wygrywać, więc wiecie co, szalejemy. Mamy nadal okres Team of the Season i zamiast Cetnarskiego będę walczył o Wilhenę, holenderskiego pomocnika, który dawno temu występował w Back to Glory. Mam jeszcze trzy dodatkowe mecze na zdobycie tego zawodnika, plus zwiększyłem troszkę po prostu wymagania w tym wyzwaniu i muszę zdobyć jeszcze dwa gole z dystansu, by w razie czego wylądował w naszej drużynie. Jak się nie uda, no to kolejne wyzwanie. Co jak co, potrzebujemy lepszej obrony, przyda się tam karta koloru niebieskiego, będzie to Hubs. Wyzwania wydaje mi się, że są w miarę okej, po prostu są wykonalne. Lewy obrońca albo prawy, no w sumie muszą zaliczyć trzy asysty, dwie bramki zdobyć, no i ogółem nasza drużyna musi zachować dwa czyste konta, no bo w końcu jest to obrona. Wydaje mi się, że dam radę. Ale to jeszcze nie koniec, ponieważ potrzebujemy kogoś z przodu. Nie mogę grać ekstraklasą do końca i proszę Państwa, będziemy walczyć o Elię. Kiedyś był to w FIFA świetny piłkarz, miał pięć gwiazdek sztuczek, teraz ma cztery, jednak jego statystyki: osiemdziesiąt trzy strzelania, dziewięćdziesiąt pięć tempa, coś świetnego. Raz muszę wygrać różnicą trzech goli w dwóch meczach. Celność strzałów musi być większa niż dziewięćdziesiąt procent oraz Pawłowski, czyli lewy, nasz obecny lewy skrzydłowy, musi zdobyć pięć bramek. Wykonalne według mnie. Dobrze, przenosimy się do gry. Trochę sobie pogadałem, no ale czas na upgrade'y. tysiąc trzysta pięćdziesiąt punktów na moim koncie, albo troszkę mniej, nie pamiętam dokładnie, jednak czas wykorzystać tysiąc. Naszym pierwszym nowym zawodnikiem zostaje Robin Quaison. Yy, piłkarz Mainz <laughs> i co mogę więcej o nim powiedzieć? Ma dobre statystyki, wysoki. I właśnie czego nie ma wysokiej obrony, jednak w miarę dobra fizyczność i jest szybki. Wydaje mi się, że na tej pozycji to wystarczy. A z drugiej strony pomocnik Feyenoordu, Vejinović. Również jest wysoki, ma świetne podania ocenione na osiemdziesiąt. No i mam nadzieję, że będzie mi się lepiej grało. Tego potrzebowaliśmy. Lepszej pomocy, innej formacji. No co mogę powiedzieć? Gramy na robaka. Tyle. Czas znaleźć pierwszego przeciwnika. Tak tylko zerkam, no trzy mecze za nami, zero punktów. Nigdy takiej jeszcze passy w tej serii nie miałem. Standardowo wyszukiwanie przeciwnika trochę mi zajęło, jednak ostatecznie trafiłem na Polaka F C Raciborz.
I to jest to spokojna drużyna, odrobina Polski, odrobina Ligi Angielskiej. Ma dosyć dobry środek obrony, to są solidne srebrne karty. No jestem ciekaw, jak to się wszystko potoczy. Dzisiaj mamy wielki dzień, sobota, godzina dwudziesta czterdzieści pięć, spotkanie Polski z Rumunią. Nie będę już nagrywał osobnego filmu, po prostu się wypowiem o tym właśnie w tym odcinku progresu, jednak niech się mecz rozpocznie. No dobrze, gramy. Więc co mogę powiedzieć? Niestety nie ma mnie w Warszawie, jestem w domu, bo po prostu nie zdążyłem sobie wyrobić karty kibica, co oznaczało, że po prostu już nie miałem szansy na bilet. A jednak po ostatnim meczu, to było spotkanie Polski z Danią, kiedy zapłaciłem dwa razy więcej za bilet w naprawdę przeciętnym miejscu, bo kupowałem ze strony, która po prostu zajmuje się, no wiecie, sprzedażą biletów, które zostały kupione przez innego, to stwierdziłem, no nie ma opcji. Nie będę wspierał tego biznesu, całego konikowania, no tak się to zwie. Nie, nie, wybaczcie, wolę sobie jednak obejrzeć przed telewizorem, nie będę dawał komuś zarobić i, i systemowi te, i tej stronie po prostu i właściwie osobie, która zepsuła innym potencjalną zabawę. No ja nigdy nie odsprzedawałem biletów, za, w ogóle nie odsprzedawałem, nie odsprzedawałbym też za wyższą cenę, ja tego nie popieram, nie wspieram, więc stwierdziłem, że nie, nie, nie wybieram się, a wielka szkoda, no po prostu mus, muszę sobie wreszcie zrobić tą kartę kibica, choć coś mi się nie podoba, że to jest coś takiego jak karta kibica, bo tu chodzi po prostu o to, by się rejestrować w banku i to jest serio takie zagmatwane. Komu to potrzebne? Po prostu pewnie ale, no, ta, ten bank zbiera informacje o klientach, nie wiem, nie, też się w to jakoś nie zagłębiałem, jednak całej tej... A, racja, bo ten bank jest sponsorem reprezentacji Polski i wszystko jasne. O, słupek nas teraz ratuje. Wybaczcie, musiałem się pożalić, bo naprawdę nie rozumiem tej całej idei karty kibica. No ale przed chwilą się wszystko wyjaśniło, bo wyjaśniło, bo połączyłem wątki. Jednak dobrze, słuchajcie, o samym meczu chciałbym coś powiedzieć, bo no, nie mogę się doczekać. Jesteśmy na pierwszym miejscu w tabeli, trzynaście punktów. Drużyna, która znajduje się na drugim miejscu, ma tych punktów siedem. No i nie widzę, po prostu nie widzę sposobu, po prostu drogi, byśmy mieli to wtopić. Naprawdę mamy niesamowity zespół, choć ten mecz rozegramy bez Glika, ponieważ pauzuje za kartki, wielka szkoda, jednak Rumunia nie jest jakąś drużyną, która naprawdę może nam zagrozić. Ostatnio, ostatni mecz wygrali z Armenią, a to było dawno, dawno temu. I od tego czasu żadnej, żadnej wygranej. My, my radzimy sobie wyśmienicie, kurczę, jesteśmy niepokonani w tej grupie, mamy tylko jeden remis, reszta to zwycięstwa, cztery zwycięstwa, jeden remis, zero porażek, więc to naprawdę jest świetny bilans. No i naprawdę nie wiem, co by musiało się wydarzyć, by Polska nie znalazła się na Mistrzostwach Świata w Rosji. Poważnie, chyba tylko, jak, nie wiem, Lewandowski i reszta pił... Wszyscy musieliby zakończyć karierę, byśmy się nie dostali na te mistrzostwa. Tyle. Tyle. To byłoby jedyne rozwiązanie. Oczywiście jest, oczywiste dla mnie jest to, że Polska dzisiaj wygrywa i tyle. Nie ma innej opcji, tutaj nie ma co się wywodzić, choć oczywiście tutaj najgłośniejszym tematem jest to, kto zagra na bramce.
Czy Fabiański, czy Szczęsny? No według mnie oczywistym wyborem powinien być tutaj Wojciech Szczęsny. Ja doskonale wiem, że Fabian jest pewnym punktem w bramce reprezentacji Polski, że ostatnio no bronił w tych wszystkich meczach, w których bronić miał, ale poczekajcie, bo chcę zdobyć gola. Christian Pulisic! O matko boska, co za okropne uderzenie. Jednak słuchajcie, Szczęsny jest numerem jeden, no jednym z naj... No, no dobrze, jest też ten Buffon, taki, nie wiem, czy słyszeliście o nim we Włoszech, jednak Szczęsnego uważają za jednego z najlepszych bramkarzy we Włoszech. Nie bez powodu Juventus chce go ściągnąć do siebie. Fabiański oczywiście miał dobry sezon, jednak no, też to są inne rozgrywki i Szczęsny gra w lepszym klubie, co dobrze, można to tłumaczyć, że przecież Fabiański ma gorszą obronę, co właściwie pozwala mu na, no więc nie, to takie głupie gadanie, po prostu według mnie to jest czas Szczęsnego. No niestety, jeśli chodzi o jego występy w reprezentacji, to chłopak miał po prostu pecha, czy to jakaś czerwona kartka, czy to też chyba jakiś uraz, nie pamiętam już dokładnie, jednak no według mnie Szczęsny powinien bronić. I tyle. Chcę zobaczyć Wojtka od pierwszych minut tak jak tutaj, on, on tak samo by bronił dzisiaj. Tylko tyle mogę powiedzieć, znaczy będzie bronił. Wydaje mi się, że jednak to, no nie wiem, nie mam pojęcia. Ja ekspertem nie jestem, mówię. Ja po prostu przedstawiam swój tutaj amatorski punkt widzenia, tak to mogę nazwać. Ama- amatorski punkt widzenia Damiana i ja chciałbym po prostu, Woj- po prostu Wojtka zobaczyć od pierwszych minut, choć ym, też zastanawiam się jedno. Czy Nawałka posta- pan trener Nawałka postawi na Krychowiaka? Bo według mnie nie. Coś czuję, że środek pomocy to Linetty oraz Zieliński. Ja chciałbym coś takiego zobaczyć, choć Linetty, kurczę, nie, nie pamiętam dokładnie, czy jakieś dobre występy w reprezentacji miał, choć nie, Zieliński ostatnio, akurat w ostatnim spotkaniu, z tego co pamiętam, grał naprawdę dobrze. Tylko no po prostu brakowało takiego wykończenia akcji. Jednak, no co mogę powiedzieć? Krychowiak, no owszem, to jest doświadczony piłkarz w reprezentacji, no miewał, nie, no tutaj nie ma co ukrywać, miewał, miewał jednak słabe mecze, jednak no wątpię, wątpię, że jednak wystąpi za to, za nazwisko, że tak powiem. Wydaje mi się, że jednak trener Nawałka postawi tutaj na albo Linettego, albo pewnie Mączyńskiego klasycznie, no ale wątpię, że będzie to po prostu Grzegorz Krychowiak, który, no nie oszukujmy się, miał najgorszy sezon w karierze teraz. Jaki stawiam wynik? trzy zero. trzy zero. Wysoko jednak padną co najmniej dwie bramki w tym spotkaniu, to jest pewne, więc stawiam trzy zero, a kto wie, może i nawet cztery zero, choć też ciekawi mnie napad. Teodorczyk i Lewy? Nie, wiecie co, wiem, że... Le... Oj, głupia bramka zero do jednego, wiem, że Milik no, prawie nie grał po powrocie z kontuzji, że no jednak nie miał najlepszego też sezonu. Teodorczyk mnóstwo bramek strzelił, jednak no w tej reprezentacji to jednak to nie jest ten Łukasz z Anderlechtu, to nie jest ten Łukasz, jakby to mógł powiedzieć Szpakowski. No nie no, może Lewy sam, nie mam pojęcia. Lewandowski i Milik, taki jest mój typ. Nie mówię, że to chcę zobaczyć, ale taki jest po prostu mój typ. No a może Milik by się odblokował i taki znak dla trenera Napoli, że halo, warto zwrócić na mnie uwagę. Dobra, cokolwiek, trzy do zera dla Polski i szesnaście punktów na naszym koncie.
A teraz mogę zacząć grać na poważnie. Bo tutaj gadu gadu. Emil Forsberg z lewej nogi, o, dobra interwencja. Robak kontra Rzeźniczak, to typowe polskie starcie. Legia kontra Lech, jednak no niestety Legia wygrała, choć może Robak to wykończy. Ach. Dużo Polaków, podoba mi się, jak tak Polacy są na boisku. Szczęsny, Rzeźniczak, Dąbrowski, tutaj ja mam Pawłowskiego i Robaka. Fajnie, fajnie się to komentuje. Ach, nie udałem dośrodkowania. I dobra, może wreszcie uda się wykorzystać ten stały fragment gry. Christian Pulisic! Ach, za blisko środka. Koniec pierwszej części spotkania, niestety przegrywam, no ale mówię, nie koncentrowałem się przez pierwsze dwadzieścia pięć minut gry, teraz czas na rzeź. Robak, pierwsza okazja w tej części spotkania, niesamowite, ale może Pawłowski to dobije lewa noga, ale Szczęsny jest w formie. Robak może teraz, no nie, no nie wierzę. Ja uznaję Szczęsnego akurat za chyba mojego, nie, zawsze jak robię skład z Serie A, to broni Szczęsny. Nawet Handanowiciem tyle w tym roku nie grałem, bo po prostu mam jego informa, wiecie, Szczęsnego, no i po prostu świetny golkiper z niego jest. Sami to widzicie w tym momencie, no nie mam jak zdobyć gola, ponieważ on tę bramkę muruje. Forsberg prostopadle do Robaka. Amos, ja nie mam pojęcia, czy on jest szybki, czy nie, ale... No i wiecie co? Po prostu musiałem. Po prostu musiałem. Christian Pulisic na jeden do jednego. Nie, nie chciałem ryzykować z ostrego kąta Robakiem. Zauważyłem jakiegoś tam piłkarza, nie wiedziałem, kto to jest, po prostu stwierdziłem, że czas strzelić. I tak też się stało. Wreszcie Amerykanin wykończył, bardzo dobrze Robak odepchnął obrońcę, no i mecz rozpoczyna się od nowa dobrze, może chociaż jeden punkcik będzie. Nie no, ja chcę komplet, ja chcę komplet. Ojej, oj, jakieś profesjonalne rozwiązanie. Doskonale Robak i Pulisic, czy zdobędzie kolejną bramkę? A właściwie boczna siatka. Klosterman do Forsberga, tak jest, piłkarze z Lipska się dobrze rozumieją, Rzeźniczak. Rzeźniczak, no... Dobrze, będziesz mógł to wrzucić na Instagrama. Forsberg, czy będzie bramka? Ach, nie, nie ma. Kapitalne zagranie naszego nowego pomocnika i Pawłowski oddaje uderzeniem. To są podania, to są podania. Podcinka do Vardiego, tylko proszę, Onana! Dzięki Bogu. I Maciej Gajos. Uciekaj, uciekaj, oni są wolniejsi od ciebie, doskonale. Forsberg zmęczony, bez sił. Podaje. I Robak! Niesamowite! Jak Szczęsny to robi. Ja, ja robię to, co zawsze. No, norma- kurde, jakbym miał Ronaldo, uderzyłbym identycznie w tej sytuacji, ale z Wojtkiem to... Kurde, oj, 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 Vardy to jest Vardy, on jest naładowany, on się czuje jak po Red Bullu, proszę państwa, Jamie Vardy.
Ale kręci, no nie w jego stylu, no i jeszcze trafił do siatki minutę przed końcem. No tak jest, no nie, no nic, nic po prostu nie idzie po mojej myśli, cholerny Szczęsny. No racja, przecież to nie będzie Onana zawodnikiem meczu, tylko Szczęsny, który obronił z piętnaście strzałów. Chyba że teraz Pawłowski dobrze do Pulisicia. Pulisic, zagraj górą, zagraj górą. Przedłużenie do Robaka. I Robak z lewej nogi, no nie, z prawej cymbale, no Jezus Maria. To jest okropne. Jakaś klątwa została na mnie nałożona, no nawet nie chcę wiedzieć, ile oddałem uderzeń w tym spotkaniu. O proszę, Pulisic zawodnikiem meczu. Po, po cholerę, skoro przegraliśmy. Dzięki za meczyk. Jednak no dwadzieścia strzałów i jeden gol. Masakra. I drugie spotkanie przed nami, bardzo ładna drużyna. Przeciwnik mówi mi, że mnie zabije, wątpię w to. Holtby, Renato Sanchez i Castro, a na napadzie S B C Lewandowski. Nie grałem tą kartą, no bo nie chciałem wydawać monet, grałem lepszymi kartami lewego. Oj tak, trzeba uważać. No ale tak czy siak, Lewandowski nieważne w jakiej wersji jest zawsze zagrożeniem, więc mówię, na baczności muszę być. Jedyne, czego mi brakuje w obecnej Fifie, to po prostu takiej płynności sztuczek. Oczywiście wiem, że teraz jest to wszystko bardziej realistyczne, jednak po prostu bardzo miło wspominam FIFA trzynaście, czternaście, gdzie to wiecie, robicie sztuczkę i bang, macie przewagę nad przeciwnikiem, a teraz to wszystko jest przewidywalne i to zanim ktoś się obróci, to naprawdę już zdążycie skoczyć po napój energetyczny na ławkę i wrócić i odebrać mu piłkę. No niestety, tak to wygląda. Willy Orban, środkowy obrońca za, do Forsberga, a przecież to jest pozycja Pawłowskiego, panowie. Naprawdę, ogarnijcie się i grajcie tam, gdzie grać powinniście. Dośrodkowanie i Robak z główki, no niesamowite, obronił, tak sobie to obronił, no. Sami to jest smutne, bo naprawdę ja się tyle staram tutaj. Buduję akcję, szukam mi idealnego miejsca do dośrodkowania, a bramkarz, bramkarz z palcem w dupie sobie to odbija jedną ręką. Poważnie? Ja pierniczę. Jakim prawem to weszło? Onana! Nie, samobój, tak? Samobój. Nie wiem jakim cudem samobój jednak... Okej. Naprawdę, spadku z ligi w tej serii nie brałem pod uwagę, jednak jestem na dobrej drodze. Robak, wykończ to, chłopie, wykończ to! A i zapomniałem o jeszcze jednej rzeczy. W trakcie meczu reprezentacji Polski będzie miała miejsce konferencja w Los Angeles, yy, organizowana przez E A. I, ta, I tam poznamy więcej detali dotyczących FIFA siedemnaście. Też wydaje mi się, że może jakiś gameplay, bo z tego co słyszałem, to gra ma być tam normalnie dostępna do gry, więc jutro sobie to podsumujemy na kanale, zobaczymy co nowego. Stawiam na Ligę Chińską, że oficjalnie ją ogłoszą, bo o tym się już mówi od stycznia, kiedy to Alex Teixeira, yy, były piłkarz tego, on w tym, na Ukrainie grał, z tego co pamiętam, jak się ten klub, no w Szachtarze, w Szachtarze grał, jeśli dobrze kojarzę, no to on wrzucił zdjęcie dawno, dawno temu na Instagrama, że po prostu robili zdjęcia do FIFA osiemnaście. Czy to była prawda? Przekonamy się dzisiaj. I teraz Forsberg otrzymał idealną piłkę od Robaka. Proszę, niech to wreszcie wpadnie.
Ale może teraz zobaczmy główka i Wejnowicz kapitalnie zagrywa do niemieckiego golkipera. No podanie naprawdę klasy światowej. Pawłowski, piętą, Forsberg. Jeszcze Pawłowski zamarkował zwód i rzut rożny. Teraz Pawłowski, Robak. Tego potrzebowaliśmy, ale czemu ty się znów przewracasz, chłopie? Dobra, wiecie co? Coraz mniej czasu zostaje i Robak musi opuścić boisko. On ostatnio gra beznadziejnie, wejdzie Emre Mor. Proszę państwa, czy przeciwnik już zaraz odda drugie uderzenie? No. Heh. Emre Mor. Jego pierwsze kontakty z piłką. Mor! Proszę, niech to wejdzie. Dobrze. Niedobrze. Mor. Sędzia nie gwiżdże po raz ostatni. To może być ta okazja. Czy będzie pierwszy punkt w lidze? Emre Mor, Emre Mor, Emre Mor zagalopował się, nie? Podaje w... Ja się poddaję, po prostu już nie mam pomysłów, co robić. Kompletnie nic nie wychodzi. Ale wiecie co, no nadal jest szansa na utrzymanie się w tej lidze, tylko potrzebuję czterech zwycięstw albo trzech zwycięstw i remisu. Pięć porażek z rzędu. Co mogę powiedzieć? No na dzisiaj jest to tyle. Nie wierzę, no po prostu trzy odcinki, trzy odcinki, w których tak naprawdę poważnie nie potrafię wygrać. No dobrze, dwa, bo tam trzy odcinki temu to jeszcze coś, coś tam uciupałem, ale nie wiem, co z tego będzie, <laughs> naprawdę ja się staram, robię wszystko, co w mojej mocy, by tę piłkę umieścić w siatce. Ale to nie działa, nie mam punktów na ulepszenia, więc muszę po prostu się starać tym zespołem. Może sobie jakiś towarzyski zagram poza wizją, żeby się podszkolić. Będę się starał, bo trzeba ruszyć do przodu. Zamiast progresu to mamy regres, a nie tak się ta seria nazywa. No dobrze, co mogę powiedzieć? Dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego meczu wieczorem, do zobaczenia jutro na kanale, pozdrawiam. Cześć i miłego weekendu.